Pokażę Ci, w jak prosty sposób stworzyć własne drzewko linków za pomocą wtyczki Elementor. Po lewej stronie wybierz z menu strony i następnie utwórz stronę. Wymyśl nazwę, pod jaką mają wyświetlić się Twoje linki na Instagramie. Ja użyłam skrótu IG od Instagrama, ale mogą to być również linki. Następnie kliknij przycisk Edytuj w Elementorze. Otworzy Ci się cały builder. Teraz w lewym dolnym rogu kliknij na kółeczko ustawień i wybierz układ strony Elementor prezentowy. Jeżeli nie załapie za pierwszym razem, to wybierz drugą opcję, a następnie powróć do Elementora prezentowego. Gdy pojawi Ci się czysta karta, będziesz mogła wypełnić ją swoimi linkami i dowolnymi elementami. Kliknij na plusik, następnie wybierz strukturę, ja wybrałam pierwszą. U góry wybierz 4 kropeczki, żeby ustawić sobie wysokość. Ja wybrałam wysokość wypełnienia na całą stronę, żeby linki pokazywały się idealnie na środku. Teraz wybierz zdjęcie, jeżeli chcesz, żeby pojawiało się Twoje zdjęcie profilowe nad linkami. Wybierz nagłówek, by umieścić swoją nazwę użytkownika, żeby odbiorca wiedział, dokąd go odsyłasz, a następnie z elementów przeciągnij przycisk. To on będzie nam tworzył linki. Wybierz zdjęcie z galerii zdjęć, a następnie ustaw jego rozmiar. Ja wybrałam najmniejszy. Następnie ustaw swój nagłówek, może to być nazwa użytkownika i w stylach po lewej stronie ustaw jego kolor, typografię. Gdy już wszystko ustawisz, przejdziemy do ustawień przycisku. Kliknij w ten przycisk, a następnie po lewej stronie wybierz treść, wpisz nazwę, pod jakim ma się znajdować Twój link, następnie dodaj odnośnik w postaci linku. Gdy to będzie gotowe, to przejdziemy do drugiej zakładki, czyli styl. W niej będziesz mogła ustawić tło swojego przycisku, a także typografię.
Ja u góry ekranu ustawiłam jeszcze szerokość treści na 700 punktów, żeby moje przyciski nie rozjeżdżały się na całą szerokość strony. Wybrałam także opcję wyjustowania. Następnie skopiowałam za pomocą prawego przycisku myszki przyciski, wkleiłam styl, żeby wszystkie wyglądały identycznie i podmieniłam treść. Gdy już utworzysz wszystkie swoje przyciski, to następnie należy utworzyć wersję mobilną swojej strony, zarówno wersję na tablet, jak i wersję na telefony. Zrobisz to wybierając symbol komputera w lewym dolnym rogu obok przycisku Aktualizuj. Po naciśnięciu na niego będziesz mogła wybrać, czy edytujesz wersję na tablet, czy na wersję mobilną. W moim przypadku widok wyglądał w porządku, więc nie musiałam niczego edytować zarówno w wersji mobilnej, jak i tabletu. Jeśli jednak będziesz miała potrzebę zmian, to kliknij w menu po lewej stronie w zaawansowane, a następnie ustaw marginesy i odstępy, tak żeby widok Cię satysfakcjonował. I gotowe, masz swoje drzewko linków.